Widzowie, dzisiaj mamy ostatni dzień wakacji! Tak się cieszę, bo wreszcie pięcioraczki pójdą do szkoły, do piątej klasy. One idą, a mała Amelka idzie do pierwszej klasy.
Ja się bardzo cieszę, ja już bym chciała tak iść do szkoły i
Zobaczcie!
No ja się nie cieszę.
zobaczyć, co tam będzie.
No co ty, przecież szkoła jest beznadziejna.
<laughs> Krysia! Jutro będzie pierwszy dzień w szkole małej Amelki, bo jest jutro rozpoczęcie. A wy, widzowie, na którą macie rozpoczęcie?
Nie masz czego się cieszyć. Będziesz się musiała uczyć.
O, Krysia!
Ale ja lubię, ja, ja lubię się uczyć i ja bardzo ładnie się uczę.
Krysia, nie zniechęcaj Amelki, bo Amelka lubi się uczyć, właśnie. Żadnej kłótni mi tutaj. Widzowie, napiszcie w komentarzu, o której macie rozpoczęcie, bo jutro Amelka idzie pierwszy dzień do szkoły i ten odcinek wleci jutro o godzinie dwunastej na mój kanał, więc jeśli macie o tej porze rozpoczęcie, to możecie obejrzeć później, a kto ma szybciej, to oczywiście liczę na waszą obecność, a dzisiaj musimy zmienić wasz imidż, to znaczy pięcioraczki już mają nowe ciuszki kupione. Krysia, ja bym chciała, żebyś ty wyglądała jak siostry, ale ty się nie dasz
Ale ładnie.
No co ty, no mama, no zobacz, jak one wyglądają, jak klony.
namówić, nie? A, no dobra, dobra, to już możesz być tak sobie na czarno, ale musimy dzisiaj zmienić przecież fryzurkę Amelki, ty nie możesz mieć takich różowych włosków w szkole.
Czemu?
No.
Będą się z ciebie śmiać wszyscy.
No, mogą się z ciebie śmiać.
Mhm.
No.
Ale... O nie, bo wy się ze mnie śmieliście i wszystkim powiedzieliście, że ja głupio wyglądam.
Bo wyglądasz głupio.
Nie, Amelko, słuchaj, nie martw się. Ja mam pomysł, chodź, pojedziemy do fryzjera i pani fryzjerka obetnie ci te pofarbowane końcówki.
Ale mam nadzieję, że to jest inna fryzjerka niż ta, która sprzedała tą farbę luzową.
Tak, to będzie inna zupełnie fryzjerka, nie martw się. Ja wszystko ogarnęłam, umówiłam cię na wizytę, ale no nie możesz mieć takich włosków niestety, więc musimy ci je obciąć, także przygotowujemy się.
I będę miała krótkie włosy?
O, prawie
Mama!
Tak, będziesz obcięta jak chłopak i będziesz wyglądać jeszcze gorzej.
spadłyśmy.
Jak chłopak będę miała?
Nie, ja mam taki pomysł, yy, mała Amelcio, że właśnie ci skrócimy włoski, ale pani ci tak fajnie zrobi takie kiteczki mniejsze, no ale troszkę włosków musimy obciąć, bo... No bo masz trochę za długie i te końcówki no nie mogą być takie do szkoły.
Ale ja lubię, jak mam takie... Ja lubię mieć długie włoski. Ty masz takie długie i patrz, dziewczynki też mają siostrzyczki takie długie warkocze, a ja będę miała jeszcze krótsze, ja i tak mam już najkrótsze.
Ale słuchaj. Hmm.
Na czarno ci zrobimy włosy, będziesz wyglądać jak ja.
Krysia, to, że ty masz czarne włosy, to jest jeden, jedyny wyjątek, że ja się zgodziłam, że ty masz czarne włosy. Żadna inna nie będzie miała pofarbowanych. Macie piękne blond włoski i Amelka też ma. Szybko je rosną, bo jest malutka. A do szkoły nie można mieć farbowanych włosów, ani pomalowanych paznokci. Ale oczywiście, Krysia, ty się do tego nie stosujesz.
Oczywiście, że nie, gdzie będę się słuchać zasad w szkole, no co ty?
Dobra, ja już nie mam siły. Dobrze, że pani nauczycielka jest na tyle wyrozumiała, ale w pierwszej klasie no nie możesz, Amelcio, mieć takich włosków, więc chodź, idziemy.
No dobra, no. Mama sama wie, że to był przypadek, bo to miało być zmycie.
Chodź tutaj. Tak, tak. O, dzień dobry pani, jaka uśmiechnięta.
Dzień dobry. O, pani jest jakąś nową fryzjerką, ja pani nie znam.
Tak, tak. Tak, dzień dobry. My byśmy chciały obciąć te włoski, jak pani widzi, takie rozjaśnione na końcach, trochę różowe. No taki przypadek we wakacje miał miejsce i taki...
Niech pani ją ogoli na łyso.
Aha.
Krysia, wszystko słyszę, przestań. Dobrze, proszę tu usiąść.
Przepraszam.
No i niech pani coś tutaj zdziała, tylko żadnego farbowania już rozjaśniania. Ja bym chciała, żeby pani to przycięła i ładnie jakoś włoski związała w jakieś kokardki czy coś, okej? Dobrze. Co ty robisz tutaj?
Tylko proszę mi niedużo obcinać.
Nie no, nie wytrzymam. Zobaczcie, co ty robisz u fryzjera? Brzuszki? No, zobaczymy, czy na W F-ie tak będziesz ćwiczyła chętnie. Już zaraz zaczyna się W F, a ty znowu będziesz chciała zwolnienie. A akurat Zuzia to nie przepada za ćwiczeniami. A Krysia, ty już masz właśnie strój sportowy do szkoły?
Ale i po co mi strój sportowy, jak ja i tak nie będę ćwiczyć?
Będziesz ćwiczyła, bo ja nie będę pisać żadnych zwolnień, nie będę chodziła do lekarza, nie ma żadnych zwolnień i koniec, kropka.
No nie, no musisz mi napisać, ja nie chcę ćwiczyć.
Ale w tym roku poza tym macie basen, to na basenie to chyba lubisz pływać.
No basen to jest spoko, ale tylko jak będę miał jakiś czarny strój.
No dobra, no to będziesz miała jakiś czarny strój. A ty co sobie tutaj siedzisz? Wam już żadnej fryzurki nie, nie robię, nie myślcie sobie, Krysia, ty już nie będziesz eksperymentować. Takie warkoczyki macie ładne, pani nauczycielka już to zaakceptowała. A teraz ciekawe, jak będzie Amelka wyglądać. Oby jakoś ładnie. A co byś chciała, Amelko?
A takich zielonych końcówek nawet nie mogę sobie zrobić.
Nie, do szkoły nie. Były wakacje, to trzeba było we wakacje takie rzeczy, a nie. Dobra.
Ja najbardziej bym chciała mieć moje włoski poprzednie, ale nie wiem, czy się da.
Nie fair.
Się nie da, ale w ogóle... Amelko, przecież ty masz jeszcze smoczek! Znaczy, nie używasz go już tak często, bo już ładnie mówisz, ale musisz mi go oddać dzisiaj. Jutro idziesz do szkoły, to jest nowy etap dla ciebie, już nie możesz mieć smoczka.
A, ale to jest mój smoczek i ja, ja lubię go mieć.
Nie, nie, Amelko, dzisiaj będziesz musiała oddać smoczek, masz już tyle latek, no że bez przesady, tak?
Dlaczego? Dlaczego wszystko mi zabieracie? Włosy i smoczek i co jeszcze? Wszystko inaczej.
Amelko, nie denerwuj się, no idziesz do szkoły, to są pewne obowiązki i coś musisz zrobić z tym smoczkiem. No jak pójdziesz ze smoczkiem, to w ogóle będą się z ciebie śmiać.
Ale ja się wstydzę.
Ja wyrwę jej ten smoczek, dawaj smoka.
E, Krysia, ale tak nie można, to ona musi sama. Jakoś coś wymyślimy może.
No ona się zachowuje jak dzidzia mała.
Dobra, jakoś to ogarniemy, zabierzemy jej to wieczorem, ale nie tak, że od razu, no Krysia, no co ty, pomyśl troszkę, no. Tak nie można.
A najlepiej najszybciej.
Dobra, chodźcie, idziemy tutaj, poczekamy, bo to trochę zajmie. Kupimy sobie lody i poczekamy, zobaczymy, jak Amelka będzie miała włoski, a my chodźmy na lody. Są tutaj lody.
A my będziemy jeść lody, Amelka, a ty nie.
Amelka potem dostanie. Weźmy sobie lody. Ostatni dzień wakacji, widzowie. Co robicie w ten ostatni dzień wakacji? Czy wy też robicie wszystko tak jak my na ostatnią chwilę, czyli będziemy sprzątać zaraz w domu, będziemy szykować książki, zeszyty podpisywać, no bo już pięcioraczki idą do piątej klasy, więc będą miały więcej przedmiotów i więcej książek, więcej zeszytów. O, jak zwykle nie macie jeszcze nic kupione, ale to też trochę moja wina, no trudno. Dobra, usiądźmy chwilę i poczekajmy, bo pewnie trochę to zejdzie. No, i co, jesteście gotowe, pięcioraczki? Chcecie iść do szkoły, czy nie? Tak, się cieszymy, że w końcu idziemy do szkoły. O, chyba Amelka mnie woła.
Mama.
Chodźcie, idziemy zobaczyć, chodźcie, szybko idziemy. Amelko, już jesteś gotowa?
Tak, mam nowe włoski.
Wow, pokaż, ale super wyglądasz!
Ale ty wyglądasz.
Jak... Jak uroczo, ślicznie wyglądasz. Ej, wskocz tutaj na górę, chcę zobaczyć.
Tylko są takie troszkę krótkie, ale, ale nie śmiejcie się, widzowie.
Urosną ci, nie przejmuj się, masz piękne, fajne. Najważniejsze, że już nie masz tych różowych końcówek.
No już nie ma.
Naprawdę uroczo.
O, brawo, brawo dla pani, bardzo dziękuję.
Bardzo ładnie. Brawo, proszę pani, pani uratowała włoski Amelki. Dobra.
Bardzo dziękuję. Masz, Amelka, przyniosłam ci lody miętowe, bo smakują jak pasta do zębów.
Dobrze. Mm.
Fuu, miętowe, fu, ja nie lubię.
Zaraz dostaniesz inne. Okej, ja już tutaj płacę. Pani fryzjerko, dziękujemy bardzo za usługę. My już musimy jechać, bo musimy jeszcze kupić artykuły szkolne i tak dalej. Dobrze, płacimy.
O, dostałam loda.
Okej, już. O.
Haha, i nie jest miętowy, Krysia.
Dobra, to chodźcie, wsiadamy i odjeżdżamy. Mamy jeszcze tyle rzeczy do zrobienia. Naprawdę dużo. Jesteście wszystkie? Jesteście? Dobra. Amelko, siedzisz?
Jeszcze ja! Jeszcze ja! Ach!
<laughs>
No weźcie mnie! Weźcie mnie na... A! To
Amelka, nie możesz usiąść!
Ja chcę pojechać! O!
<laughs> Spokojnie, przez to, że ci obcięli włoski, to ty się jakaś leciutka zrobiłaś.
Udało się!
<laughs> Zwiewało cię normalnie.
Ja normalnie spadałam z tego krzesła.
Ojej, dobra, słuchaj, jedziemy teraz, tutaj taki sklep otworzyli. Artykuły szkolne. Bip, bip, dzień dobry.
A co to jest artykuły szkolne?
Będziemy musieli kupić e, bloki rysunkowe, bloki techniczne, kredki, flamastry, plasteliny, farby,
O, ja lubię kredki, lubię kredki.
zeszyty, książki. O, zobaczcie, tu jest napisane nawet zacznij nowy rok szkolny z nami.
No nie.
Wow!
Wszyscy muszą mi o tym przypominać.
Idziemy. Idziemy zobaczyć. Dzień dobry. Wybierzcie sobie to, co chcecie, pięcioraczki, a ja z Amelką oczywiście.
Ja chcę jednorożca do szkoły!
Hmm, no nie wiem, ogólnie trzeba trochę zmienić twój pokój, Amelko. Nie wiem, czy jednorożec się zmieści, bo na razie mamy mały domek, chyba będziemy musieli zmienić.
A jak będziemy mieli e, duży i będę miała swój pokój, a nie z Krysią, to będę mogła mieć jednorożca.
Tak, wtedy tak, no będziemy odkładać, żeby go sobie kupić.
Okej. Dzień dobry, ja idę do pierwszej klasy i muszę mieć wszystkie rzeczy.
Tak.
Wszystkie, jakie trzeba mieć. Proszę zapakować i mama zapłaci. <laughs>
Tak, chodź tutaj, tutaj jest taki dział, zobacz, mamy tutaj książki, zeszyty, takie rzeczy potrzebujesz.
O, tak.
Dzienniczek ucznia nawet jest.
Oj, są czarne zeszyty. Świetnie, to ja chcę wszystkie do takiego, do wszystkich przedmiotów.
Ale Krysia, ty nie, nie będziesz wiedziała, który jest do którego.
No to co? I tak mam jeden zeszyt do wszystkich.
A, dobra, Krysia, ty ledwo klasę zdałaś, ja już nie skomentuję tego, nie denerwuj mnie. Ja teraz się skupiłam na Amelce. Amelko, musimy też farby wziąć e, do pierwszej klasy.
O, to weźmy takie farby w puszkach. Będę mogła robić graffiti.
E, no, nie wiem, czy w puszkach.
O tak, o, i można tak mazać!
Uważaj, Amelko, bo jeszcze... No weź tak nie rób, bo jeszcze kogoś pofarbujesz.
A masz, Krysia!
Co wy robicie?
A masz, Amelka! One są super, mama, widzisz?
Dobra, to weźcie sobie, bo ja tego nie wytrzymam. Wy nie rozumiecie mojego słowa, nie.
Hurra! Bla, będzie fajnie!
Dobra, weźmiemy tutaj też jakąś teczkę szkolną. No, dobra, może jakąś lampkę, Amelka, też biurko potrzebujesz. Ciuszki to tutaj masz.
Uuu, taka hulajnoga, to bym mogła jeździć do szkoły taką hulajnogą sypką. Tak, i się przewrócisz i sobie...
A, a ile to kosztuje?
Eee, ja nie wiem, ja nie umiem takich dużych cyfr widzieć.
O, a tutaj jest jakiś zestaw do malowania. Za sto dwadzieścia Robux?
Uuu, i mogę robić obrazy i być artystka.
No ale ty jeszcze nie wiesz, Amelko, co lubisz, bo najbardziej to w przedszkolu lubiłaś język angielski, więc może będziesz dalej szła w tym kierunku, także na razie może tego zestawu nie kupujemy, co?
A to nie mogę tutaj malować po angielsku?
No dobra, weźmiemy taki jeden zestaw i wszystkie będziecie mogły malować, ok? Bo na więcej mnie nie stać.
Tak, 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 kup Kup mama, tak! Wszyscy chcą!
Dobrze. To my poprosimy to wszystko. Czy każda wzięła zeszyt?
A to są ubranka! To są ubranka na W F?
Macie? Też są na W F. No możesz sobie zobaczyć. Czekaj, ja już zapłacę chociaż to, co mam. Proszę bardzo, dla pani. Tutaj płacimy. Okej, dziękujemy. Ubrałaś coś, Amelko? Masz ubranko na W F?
Ale te ubranka są brzydkie, ja mam ładne.
Mm, no dobra, to jeszcze zobaczymy, co pani powie, bo ja tak do końca nie wiem, czy będzie musiało być specjalne ubranko, czy nie. Wszystkiego się dowiemy jutro, bo jutro jest pierwszy dzień szkoły. Dobrze, dziękujemy bardzo. E, raczej nie, wszystko mamy. Wzięłyście sobie zeszyty?
Ja mam wszystko!
A może komputer mi kupisz, taki fajny, no popatrz.
Komputer mamy w domu.
Ale ten jest lepszy. I mogę na nim grać.
Ech. Krysia, nie, wiesz co, nie. Już na razie wydziwiasz, bo naprawdę tyle was jest, mnie nie stać na to wszystko. Co ty myślisz? Dobra, wsiadajcie.
Ja mam mój nowy zeszycik i będę pisać.
Teraz musimy wrócić do domu i posprzątać. Musicie ogarnąć e, pokój.
Ale ja nie mam bałaganu, to Krysia robi bałagan u nas w pokoju. Ja zawsze sprzątam.
No dobrze, jakoś się to tam podzieli. Zaraz zobaczymy. Musicie ogarnąć.
No, czyli obowiązki są podzielone porówno.
Krysia będzie sprzątała.
Ja bałaganie, a ty sprzątasz.
Ale ty niemiła, wiesz co, ja...
Krysia. Krysia jest wkurzona chyba, Amelka, dlatego że wraca do szkoły. Nie słuchaj jej, ona tak ma.
Ale to nie jest mój problem.
<laughs> Amelko, jaka ty jesteś mądra. Bardzo dobrze. Chodźcie, idziemy. Proszę iść teraz do góry, posprzątać pokój, przygotować i rozpakować zakupy. Jasne?
No, to idź Amelka, ja sobie pooglądam telewizję.
Dobrze, mama.
Aha, no dobrze, no to Krysia, jak ty tego nie zrobisz, ja za ciebie tego nie zrobię. Więc będziesz miała problem, jutro będziesz sobie siedzieć. Nie, to nie. A wszyscy do góry.
No nie. No dobra, już idę, no.
No. Dobrze, tutaj ma Krysia z Amelką oczywiście pokoik, tu proszę sobie dekorować. A tu pięcioraczki mają e, swoje łóżka. Gdzie wy macie swoje łóżka? Proszę tutaj posprzątać. Nie chce ci się sprzątać? O nie! Macie sprzątać, mnie to nie obchodzi. Przez dwa miesiące leniuchowałyście, chodziłyście na koncerty, festyny, bawiłyście się, spałyście do dwunastej, a nawet dłużej. Teraz proszę sprzątać. O, bardzo proszę. Dobra, ja teraz muszę otworzyć tutaj e, właśnie to, co kupiłam. Czyli wchodzę w mebelki, widzowie. Muszę zrobić tyle biurek, że w ogóle nie wiem, czy one się tutaj zmieszczą. Najwyżej będą sobie na raty <laughs> siedzieć. O, patrzcie. Tutaj z komputerkiem. Dobra. Dajemy tutaj jedno biurko. No, jakoś to trzeba tutaj rozmieścić, tak? Jedno biureczko. Tu będzie drugie biureczko. Patrzcie. O, może nie tam aż. Tylko trochę bliżej. Tu mamy drugie. Trzecie biurko tutaj.
No, już jakoś to wygląda. Jedno damy tu. Proszę bardzo. No i widzicie... Ej, czemu to się tak stawia, że to jest na zewnątrz? No nie, dobra, to, to czekajcie, tak tu postawię. No jak to się stawia źle? O, dobra, teraz wyszło mi. Każdy musi mieć swoją przestrzeń do nauki. No tak to już jest, widzowie. Niestety nie mamy aż tyle miejsca. Będziemy zmieniać dom. Może jakiś się uda znaleźć, może będzie jakiś fajny update niedługo i zmienimy dom. Właśnie na taki lepszy. Dobra, tutaj. Bo wszystkie się jakoś tak postawiły nieszczęśliwie. Dobra, tu są biurka. O, no nie mogę tego postawić. Dobra, tu. O, elegancko. Tu będzie Zuzia, Nela, Nikola, Oliwka. Krysia będzie tam. No i jakoś to jest. Tak jest telewizor. Mamy luksusowo. Dobra, idę zobaczyć, jak one tutaj to zrobiły. Sprzątacie? No, ja myślę. Dobra. Są łóżka postawione? Są postawione. Bardzo ładnie. Lustro jeszcze proszę umyć. Te książki schować do szafy. Okej, jako tako tutaj wygląda. Idę do dziewczynek zobaczyć. A wy? Okej, oczywiście jest podział na różowo i na czarno, jak zwykle.
Gdybym mogła, to te wszystkie różowe rzeczy bym wywaliła.
Ja tu odkurzam.
Krysia, a gdzie ty masz, przepraszam bardzo, biurko?
No ja sobie tutaj położyłam e, na, na szafce komputer, proszę bardzo, i, i tyle mi wystarczy. Po co mi jakieś biurko i tak się nie będę uczyć.
A, dobra. O, już tego nie skomentuję. Jeszcze jedno biurko mamy w razie co na dole. Okej, tutaj są wasze stanowiska. Jesteście gotowe, to co? Zaraz trzeba iść się myć, ale jeszcze Amelko musisz oddać smoczka.
Ale czemu?
Dawaj smoka! Nie możesz iść ze smoczkiem do, do szkoły. Oszalałaś?
Ale...
Chodź tu. Chodź tutaj. Chodź, idziemy zrobić pożegnanie ze smoczkiem. Chodź tutaj.
Ale... Ale ja nie chcę z nimi. O, ja się wstydzę. Ja chcę sama z mamą.
Nie wstydź się, to są, to są twoje siostry.
Nie, one będą śmiać się.
Oczywiście, że będziemy się śmiać, bo się zachowujesz jak dzidziuś.
A, Krysia, nie polepszasz tego.
Ale nie jestem dzidziuś, ja po prostu lubię smoczka.
Jesteś dzidziuś, bo masz smoczka w buzi.
Mogę smoczek jest...
Nie, Amelko, nie słuchaj tego. Po, pokaż, pokaż, że potrafisz wyrzucić smoczka, no.
Dobra, dobra, mogę, oddam ci mama.
Pokaż, pokaż. Dawaj smoczka. No, dawaj mi tego. Ostatnie twoje chwile ze smoczkiem. <gasps> Wow, od razu lepiej wyglądasz.
Ja nie chcę. Już nie ma smoczka, widzisz? Krysia?
No i co na mnie plujesz?
Nie mam.
Ja na ciebie też będę pluć.
O nie, znowu się zaczęło, widzowie. One będą się wiecznie kłócić, ale za to je kocham. Słuchajcie, jutro pierwszy dzień w szkole Małej Amelki. Bądźcie o godzinie dwunastej. My się przygotowujemy, zaraz robimy kolację, idziemy się myć i szybciej spać, bo już nie ma chodzenia spać o mm, trzeciej, tak jak ty, Krysia.
Ja będę chodzić spać o dwudziestej.
No i bardzo dobrze, to mi się podoba. Więc widzowie,
No i tak będę spać o trzeciej, nie zmusisz mnie.
a, zobaczymy sobie. Ja będę cię budzić o szóstej, pamiętaj o tym. Więc widzowie, subskrybujcie kanał i widzimy się jutro.